Witajcie, z tej strony Charlie Malcolm i chciałbym Was powitać w drugim odcinku serii PoGRYwaj z Charliem. Także dzisiaj wybudujemy dom dla naszej Diany Koperek. Nie mogę się doczekać, choć powiem Wam, że trochę straciłem zapał do tej gry, ach, ponieważ kilka perypetii mi się przydarzyło z Simsami i z całym klientem Origin, więc... Ale to może później Wam opowiem. Na razie wczytajmy grę. Ostatnio zakończyliśmy na tym, jak Dianę Koperek już zrobiliśmy, więc teraz możemy znaleźć dla niej dom.
Felka. Sistun Turib.
Więc tutaj mamy pierwszą mapkę. Nie wiem, czy coś stąd wybierzemy, czy pusty dom, czy działkę. Jeszcze się waham. Może będzie sąsiadką ćwirów? Albo w takiej dzielnicy domków, willi. Tutaj trochę biednie. Ten dom? Nie. Nie wiem. Hmm. Ogólnie mam dzisiaj, no mówię, straciłem cały zapał do grania. Może w Oazie Zdrój coś znajdziemy lepszego. Działkę. Czy dom? Nie no, dom. A, niewyposażone. Okej, więc mamy dom dla Diany Koperek. Zawsze kupuję dom nieumeblowany, ponieważ wolę dać jakiś akcent od siebie. Przy Dianie Koperek postanowiłem, że nie będę w ogóle używać kodów. Dlatego no, na początku może być trochę biednie. No ale zobaczymy, jak to nam wyjdzie, więc od razu przejdźmy do trybu edycji i meblowania, budowania. Trochę oddalić. Tak jak wspominałem, wybaczcie dzisiaj za moją totalny nieogar, taką, no po prostu. Nie wiedziałem, że można aż tak bardzo wkurzyć się na grę. Właściwie to zanim e, jakby powiem wam na temat dzisiejszego domu, to mogę wam powiedzieć, dlaczego jestem taki wkurzony na Origin. E, tylko dlatego, że starałem się zakupić ten pakiet rozrywki.
Ucieczka w plener. No i starałem się przez Origin, tam trzeba było podać numer karty, jakieś kody i wszystko zrobiłem prawidłowo, po czym wyskoczył mi jakiś błąd, ale coś mnie tknęło i spojrzałem na stan konta i zobaczyłem, że Origin pobrało po prostu pieniądze mi. Nie jest jakaś mega duża kwota, bo tylko pobrało pięć złotych. No ale sam fakt, że niby nie udało im się pobrać pieniędzy za grę, a jednak udało im się pobrać jakąkolwiek kwotę. No i teraz, no nie wiem, no mam nadzieję, że w ciągu tych siedmiu dni te pieniądze wrócą z powrotem na moje konto. W dodatku, a raczej pakietu, nie udało mi się zakupić na ich sklepie. Tak czy siak, cała ta sytuacja moim zdaniem jest porządnym strzałem w kolano, no, ponieważ no jakby blokują możliwość zakupu wielu osobom i na tym nie zarobią, tak samo jak nie wypuszczenie wersji pudełkowej. Też jest błędem, bo wiele osób, które ma zaznaczone na koncie Origin, że jest niepełnoletnia, nie może nic zakupić na sklepie, nawet nie ma tej zakładki, więc tak czy siak tracą naprawdę duże pieniądze. Więc no nie wiem, no, tylko że jakby wyszła wersja pudełkowa, to na pewno byłaby też droższa. Mm. No ale myślę, że dla graczy to też nie robiłoby wielkiej różnicy, jakby dziesięć złotych była droższa i kosztowała. No ale cóż, to jest wybór już Origin. Na szczęście istnieją jeszcze sklepy partnerskie, które na pewno wpuszczą e, klucze, więc wiem, że Dotsim ma swój sklep partnerski a, i pewnie na dniach się pojawi, o ile już się nie pojawił, więc tam znajdę wszystko. A wracałem do domu mm, Diany. No jak widać, nie mamy zbyt dużo simoleonów, nie dolarów, jak niektórzy mówią, simoleonów, bo taka jest waluta w The Sims. Więc nie mamy za dużo tej kasy. No, tutaj z kuchnią chyba trochę przesadziłem, bo jednak wybieram bardzo drogie elementy i nie starczy mi tak naprawdę na inne pomieszczenia, więc będę musiał teraz no, znowu włączyć e, bieda mode. Żyję skromnie, no ale myślę, że z czasem gry, kiedy Diana podejmie się pracy i zacznie zarabiać naprawdę fajną kasę, to uda mi się ten dom wyremontować, a może nawet i zmienić. Ok, teraz postawmy szafki. Jak szaleć, to szaleć. Podstawmy te same, co były w wyspie. Tylko no, w sumie tak. Najwyżej będę oszczędzać na meblach. Coś tu sprawdzam trzydzieści tysięcy razy jak zwykle. O, masakra. Moje zakręcenie po prostu dzisiaj jest ogromne.
O, miejsce na kuchenkę. Oczywiście też najtańszą, bo jak żeby inaczej. Mamy tutaj bieda style. Chociaż czy ja wiem, czy tak biednie? O, na pewno trzeba dać ten alarm. Chociaż w sumie denerwuje mnie to, że już nie ma strażaków. I tak czy siak, gdy jest pożar, trzeba go gasić samemu. No ewentualnie możemy włączyć te zraszacze, które będą to wszystko gasić, ale nie wiem, jakoś w trójce było chyba to ciekawsze. Że jednak policja mogła przyjechać, straż pożarna. Jakiś taki dodatkowy element rozrywki. O, jeszcze musimy dać kuchenkę mikrofalową. Na blacie, no chyba to zły pomysł. Ale tutaj, okej, dobra. Oświetlenie. Oczywiście trzeba znaleźć najtańsze, bo jak żeby inaczej. Fundusze się kończą, a zanim Simka pójdzie do pracy, zanim zarobi pierwsze pieniądze, to trochę potrwa. O, styl współczesny. Uwielbiam to rozwiązanie. Teraz nawet światło w tej grze wygląda fajnie, tak? I nie jest jakąś taką dziwną bryłą. Tylko coś wnosi. Jeżeli postawimy w jednym elemencie, to pojawi nam się cień, pojawi nam się tu też w drugim pokoju jakoś tak przenikające. Ok. Teraz przejdźmy do łazienki. Włączył się ten styl. Oczywiście łazienka po kosztach, jak najtaniej. Skromnie, ale godnie. Prysznic. Jakiś kibelek. Oczywiście najtańszy. Potem to wszystko się być może zmieni. O, zobaczymy, co nam gra przyniesie. Jak już wszyscy wiemy, The Sims cztery to przede wszystkim emocje, więc wszystko się może zdarzyć. Przepraszam. A za telefon? Jeszcze lusterko. Hmm. No dobra, nie wygląda to źle. Teraz przejdźmy do <clears throat> budowania sypialni, a raczej dekorowania, meblowania, jak to woli. Masakra, nawet sam to czuję, że dzisiaj we mnie jakoś tak nie ma energii. Niedobrze. Trzeba to naprawić. Jakoś doładować się energetycznie.
Te łóżka, no oczywiście musi być jakieś najtańsze. Chociaż czy ja wiem, nie no, akurat biorę teraz najtańsze z podwójnych. Pewnie pojedyncze wyszłoby taniej, ale nigdy nie wiadomo, czy się nie przyda na przykład podwójne. W końcu zamierzamy stworzyć szaloną historię. Szafeczki, tylko czy ja je w ogóle gdzieś dam radę postawić? Ten pokój taki trochę średniowymiarowy. No okej, tu by weszła. Ale co z drugą stroną? Tak wystająco trochę wiejsko. Nie, no dobra, nie. Lepiej jakąś szafę, komodę, coś w tym stylu. No najtańsza to ona nie jest. Hm. Mogłem wziąć tańszą. No ale niech będzie. Szaleństwo. Okej, to jednak lustro. Sorry, takie zamulenia, ale to szukam rozwiązań tanich, a w miarę wyglądających dobrze. Nie wiem dlaczego, ale zawsze daję w sypialni lustro. Jak chcę coś zmienić u Sima, to po prostu podchodzi i klikam zmień wygląd. Lustro w sypialni zawsze u mnie jest. W sumie mamy już zrobioną łazienkę, kuchnię, sypialnię, to teraz taki duży salon. A w salonie, jak wiadomo, najważniejszą rzeczą jest chyba telewizor, wygodna kanapa. O, tutaj mamy różne plazmy. Ale najpierw jakiś stolik. Oczywiście znowu najtańszy. No ale nie wygląda tak źle. Plazma. Ten telewizor jest taki malutki. No, ale cóż. I tak niech się cieszy, że to plazma. A, mogła dostać zwykły. Kanapa dwuosobowa. No dobra. I tak nas nie stać na droższą, lepszą, większą. O. Biurko, komputer. To bardzo potrzebne rzeczy. Tym bardziej do zawodu, który Diana będzie wykonywać. Czarny. Wszystko czarno-białe.
Muszę zaraz jakiś tutaj dodać element. Okej, ma plazmę, w takim razie niech ma komputer. No, biedny. Choć nie taki tani. Dodajmy jakieś kiczowate zasłony. To musi być kiczowate. Jakieś malutkie. Okej, tu są chyba większe. Okno przysłonięte. A może zasłony na drzwi? No dlaczego nie? To mi się kojarzy trochę z jakąś taką cygańską chatą. Nie wiem, czy ktoś w normalnym życiu kładzie sobie zasłony na drzwi? Okej, ale Diana niech będzie trochę szalona. Niech ma tą nutkę szaleństwa. Zasłony na drzwiach, dlaczego by nie? Jeszcze oświetlenie. No i to jest właśnie to, o czym mówiłem. Że jak poruszamy lampą, to fajnie to się nam zmienia. Że tutaj jest cień, tu jest jasno. Zaraz to lepiej postaram się pokazać. Na jakimś lepszym przykładzie. Kula śniegula do łazienki. A tutaj takie lampy. O, i już to widać. Że zależnie od tego, gdzie tą lampę stawiam, tak się formuje cień i padające światło, czyli tak jak w normalnym życiu. Tu lampka. Hm. Gdzie jeszcze? Nie no, na pewno w sypialni dodać. No nie. Regał, ale ten jest za drogi. To musi być. Tu? Nie da się wyżej? Nie. Hmm. Nie no, jakoś tak dziwnie. Lepiej chyba na tej ścianie. Koło plazmy. Niech będzie. Chyba skończyłem. Tak, zdecydowanie tak. Tak się prezentuje dom Diany. Kochani, już w następnym odcinku zaczniemy pogrywać życiem Diany. Zobaczymy, jakie szalone historie przyniesie nam ta rozgrywka. Jeśli chcecie, abym w następnym odcinku miał więcej energii, to koniecznie w komentarzach wyślijcie mi kubki kawy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!